Czas. Pan doktor Kazimierz Szałata będzie mówił na temat Raoula Follereau, opiekuna trędowatych, organizatora pomocy dla trędowatych i w ogóle na temat trędowatych. Bardzo proszę.
Lepiej się przywitam, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Będę mówił siedząc, natomiast stojąc podziękuję za zaproszenie. Jestem niesłychanie zaszczycony, że mogę tutaj się spotkać, jeszcze podzielić się tym, co myślę, że wiem, a nie wszyscy jeszcze wiedzą. Oczywiście mam tremę ogromną, jako że ojciec Jacek był zawsze dla mnie wielkim autorytetem i muszę się przyznać, że kiedy studiowałem tomizm profesora Gurgacza, przezacnego, to podsłuchiwałem po cichu ojca Jacka, tak nieprawowiernie. I ten tomizm mi się trochę otwierał, był bardziej teologiczny, miał taką większą duszę, co mi się strasznie przydało, kiedy wyjechałem na studia za granicę. I pamiętam, na seminarium profesora Madeka zaczęliśmy mówić o świętym Tomaszu i świętym Augustynie. No i ja jako taki rasowy tomista z ATK mówiłem, że no święty Augustyn wszystko pomylił, to Arystoteles był świętszy od świętego Augustyna. I wtedy, kiedy usłyszałem, a to jakie ja książki musiałem czytać, od ojca Madeka wycofałem się i dobrze, że ja pamiętam, co mówił ojciec Jacek. I się uratowałem, okazuje się, że nie byłem człowiekiem jednej książki, ale co najmniej dwóch. Także i to mi zostało, nie nadużywam, ale kiedy miałem zajęcia w Akademii Medycznej, starałem się czasem zaprosić ojca profesora i nie odmówił. Również ostatnio angażuję, tak jak na to czas pozwala, ojca Jacka do Uniwersytetu Otwartego. To jest taka propozycja Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, Uniwersytet Otwarty, którym kieruję od pół roku, który co prawda istniał chyba już 2 lata wcześniej, od 2 lat, ale nigdy nie ruszył, bo z tym jest pewien problem, albo mamy pomysł, albo nie mamy pomysłu i zamykamy. I wymyśliliśmy takie akademie, które już są uruchomione. Pierwsza to jest spełnienie moich marzeń, żeby w Warszawie powstały ośrodki, gdzie na poziomie akademickim mówimy o wierze chrześcijańskiej. Oczywiście sięgam strasznie daleko do Szkoły Katedralnej w Paryżu czy Collège des Bernardins w Paryżu, ale To mi daje taką siłę, że kiedy ksiądz kardynał Lustiger mówił, że będzie wznawiał szkołę katedralną w Paryżu, to wszyscy powątpiewali, a niektórzy stukali się w głowę w mieście zateizowanym, kosmopolitycznym, tworzyć szkołę, gdzie ludzie przyjdą się uczyć katechizmu, jeszcze będą za to płacić. I okazało się, że to była doskonała intuicja, to była inicjatywa, która naprawdę odniosła sukces, a dzisiaj problemem numer jeden Collège des Bernardins to jest to, że to przerasta normalny tok rozwoju. Niektórzy mówią, że trzeba ograniczać. To stało się miejsce prestiżowe, gdzie profesorowie chcą przyjechać, żeby mieć wykład. To jest taki rodzaj uniwersytetu otwartego. Na razie zaczęliśmy przy pomocy księdza, ojca profesora na Pradze w ubiegłym roku taki cykl wykładów ABC wiary chrześcijańskiej u księdza arcybiskupa Hosera i po tej stronie dwie akademie, Akademia Cnót Obywatelskich i Akademia Dobrego Wychowania i Rodziny w Kościele Świętego Krzyża. Programy tych akademii są ogłoszone na stronie internetowej UO UKSW. Ale muszę powiedzieć, że najlepiej nam wyszło tam, gdzie nigdy w życiu nie byłem. Zaprosił mnie wikary na spotkanie z proboszczem i ruszyliśmy z taką akademią w Płońsku i tam przychodzi regularnie około 120 osób. Przychodzi burmistrz miasta, sekretarz miasta, przewodniczący Rady Miasta. Zaangażowało się w to Radio Ciechanów, więc można podejrzeć, bo wykłady są nagrywane i w kawałkach są umieszczone na stronie internetowej Radia Ciechanów. To jeśli chodzi o Uniwersytet Otwarty, oczywiście zapraszam wszystkich Państwa. Akademia Dobrego Wychowania i Rodziny jest jakby powierzona, złożona ze spokojem w dobre miejsce pani profesor Ryś, z którą pracujemy już od dawna w naszej uczelni. Tyle jeśli chodzi o Uniwersytet Otwarty. Jeszcze tylko chciałbym nawiązać do zaproszenia na Kongres Rodziny. Zacznę od tego. Otóż na otwarcie Roku Wiary zaproszono mnie na kongres na Sacré-Cœur w Paryżu, kongres poświęcony rodzinie. To organizowała Międzynarodowe Stowarzyszenie Familiaris Consortio. I miałem przygotować raport o stanie rodziny w Europie Środkowej.
I to mnie bardzo zasmuciło, kiedy zbierałem materiały. Bo przyzwyczailiśmy się na zgniłym Zachodzie. Oni ateiści, oni, którzy zniszczyli rodzinę, oni, którzy weszli w materializm. Ale kiedy zacząłem zbierać materiały dotyczące Ukrainy, dotyczące Białorusi, dotyczące Rumunii, dotyczące Czech, ale również i Polski, to mnie bardzo, bardzo zasmuciło. Może będzie jakiś moment, może w czasie dyskusji, żeby wrócić do tego kongresu, bo on był, jak mi się wydaje, bardzo ważny, bo nie był tylko, tytuł był Rodzina miejscem ewangelizacji, nie był tylko skierowany na zewnątrz, bo nam wszystko zniszczono, ale był skierowany do nas, do naszego świadectwa, na ile my jesteśmy aktywni, żeby odwrócić ten trend niszczący rodzinę. Ale kilka dni temu byłem na spotkaniu, zaproszono mnie na spotkanie, któremu przewodniczył ksiądz arcybiskup Hoser w Zamościu, diecezjalnych, jak się nazywają ci, które od rodziny, duszpasterzy i referentów, szefów referatu do spraw rodziny najlepszej części Polski, południowo-wschodniej. Najlepszej części Polski, bo to jest kościół najbardziej żywy, najbardziej gorliwy, który ma bardzo dużo powołań. I wróciłem jeszcze bardziej zasmucony. Otóż jedna z katechetek, która jest bardzo aktywna w kościele, powiedziała mi: proszę pana, było coraz gorzej, coraz gorzej. Ja teraz jestem przekonana, że uczę dzieci ateistów i ateistów. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak taki dyskurs, który jest niby taką wolną dyskusję, wprowadza ludziom w głowę zamęt. Naprawdę ludzie z małych miasteczek, właśnie z tego najgorliwszego kościoła, naprawdę zaczynają sobie stawiać pytanie, czy dziecku potrzebna jest katecheza w szkole. Czy to mu się w ogóle w życiu przyda? Czy to się w ogóle w życiu przyda? A może by dzieci nie męczyć?
Jakby zrozumieliśmy, dlaczego tak cicho przeszło wyrzucenie, bo de facto wyrzucono z programu szkoły katechezę. Jest poza programem. Zgodnie z literą prawa nie wolno wydać złotówki na nauczanie religii w szkole. Jakoś nikt tego nie pilnuje, bo pytam inspektorów, jak to robicie? No tak jak do tej pory. Ale pierwszy krok został zrobiony. Kiedy w 1905 roku zrobiono coś podobnego we Francji, wtedy Raoul Follereau mówił, że wchodzimy w epokę nowego barbarzyństwa. Kto to jest barbarzyńca? To jest ten, który nie rozumie kultury, a więc nie rozumie, czy też nie zna hierarchii wartości, na których kultura nasza jest oparta. Przecież nasza kultura oparta jest na chrześcijaństwie. I jeżeli my nie będziemy znali chrześcijaństwa, to nie będziemy świadomymi uczestnikami tej kultury. Będziemy aktywnie uczestniczyć w procesie dekonstrukcji tej kultury, która rozpoczęła się gdzieś w okresie oświecenia i trwa do dzisiaj. Rodzina. W co drugim domu młoda mama jest w Anglii. Mówię o sytuacji w Polsce południowo-wschodniej, jest w Anglii albo we Włoszech. Przychodzą do proboszczów, żeby im udzielił ślubu, bo musi im udzielić ślubu, bo tu będzie, córka wróci tylko na 2 dni, bo nie ma czasu, bo tam ma pracę. I rozmowy księży są takie, że to jest taka walka z pragmatyzmem. No jak to ksiądz ślubu nie udzieli w naszej parafii, ona tu się urodziła, ona tu jest ochrzczona, ale trzeba się przygotować. Ona nie może się tam przygotować, bo tam jest inna wiara i różne inne. Kiedy tego posłuchałem, zrobiło mi się smutno i trzeba takie kongresy organizować, bo my się przyzwyczajamy, że jest tak fajnie. My się przyzwyczajamy, że jest tak fajnie. Od czasu do czasu spotykamy się z takim uderzeniem. Naprawdę wróciłem z Zamościa smutny. Ja się urodziłem na Zamojszczyźnie w Szczebrzeszynie. I zawsze wydawało mi się, że to jest diecezja zamojsko-lubaczowska, przemyska, to taki wzór. Oczywiście, że to są wspaniałe diecezje, ale nie są wolne od tych problemów, które nurtują nas wszystkich, nurtują Kościół, nurtują przede wszystkim życie rodzinne, bo od tego się zaczyna. Wiara rodzi się w rodzinie. To tak w ramach przerywnika, teraz już zaraz zacznę o Raoulu Follereau, opowiem o taką historię. Od lat jeżdżę raz w roku na kongres, Międzynarodowy Kongres Follereau w Paray-le-Monial we Francji. I tam przyjeżdżają misjonarze, którzy pracują, czy są związani z ruchem Follereau. I tam miałem taką siostrę zaprzyjaźnioną, francuskę, malutka, szczuplutka, bardzo taka żywa. I zawsze każdego roku witamy się, co słychać u siostry. I siostra mi opowiada, że właśnie ma problem, bo zmieniła kraj. Zmieniła kraj i jest problem z językiem. Jest zupełnie do niczego niepodobny. Zupełnie. No i zaczęła mi tam wrzucać jakieś słowa, które miałem powtórzyć. Oczywiście mi się to nie udawało i mówię do siostry, mi się siostra nie śmieje. To jak siostra jest taka mądra, to niech mi siostra powtórzy, gdzie ja się urodziłem. Parce que moi, je suis né à Szczebrzeszynie. A siostra mi na to po polsku mówi, tak, ja też w Szczebrzeszynie. Świat jest bardzo mały. Ani ja nigdy w Szczebrzeszynie nie mieszkałem, ani siostra, bo ona w wieku chyba roku wyjechała razem z rodziną do Francji. Świat jest bardzo mały. Proszę Państwa, teraz siadam. Już się wytłumaczyłem z mojej tremy. Troszkę poopowiadałem o rodzinie i już jest łatwiej. Ja przygotowałem sobie, bo poważnie to spotkanie potraktowałem, wykład i on liczy 10 stron. Ale kiedy zobaczyłem Państwa, to uświadomiłem sobie, że gdyby tu byli studenci, to ośmieliłbym się wygłosić wykład. Natomiast muszę być bardziej skromny. A poza tym mam takie doświadczenie. Czasem zapraszają mnie do radia, na przykład na program nocny i Jasio Pniewski telefonuje do mnie, mówi: słuchaj, z środy na czwartek przygotuj się od 12 do 3. Natomiast nie powiem ci na jaki temat, bo ty się przygotujesz i będzie 3-godzinny wykład. W związku z tym dowiaduję się w ostatniej chwili, wtedy to wychodzi w sposób bardzo żywy. W takim razie opowiem, troszkę będzie to historia moja osobista, troszkę historia Kościoła XX i XXI wieku i trochę historia Sługi Bożego Raoula Follereau. Otóż bardzo często, bo zakładamy, że kto słyszał o Raoulu Follereau? O Madeleine Follereau. O, no, raz, dwa. Raz, dwa. Otóż pewnego zacznę od osobistej historii. Nigdy w życiu nie słyszałem ani nie widziałem trędowatego. Skończyłem filozofię, robiłem różne rzeczy, wykładałem etykę w Akademii Medycznej. Później ksiądz profesor, jeszcze nie był wtedy księdzem, profesor Patrick Delobier zaprosił mnie do Międzynarodowego Centrum Formacji Chrześcijańskiej w Genewie, gdzie były takie staże i tam miałem wykłady głównie dla studentów, doktorantów z Europy Środkowo-Wschodniej, a ponieważ w Szwajcarii bardzo lubią Rosjan, więc byli to głównie Rosjanie. I w czasie jednego z tych spotkań Na obiedzie był taki pan, z którym doskonale pamiętam, po południu usiadłem sobie przy stoliku na tarasie Cenacle. Rozmawialiśmy może 15 minut i wtedy pan André Sipon, to jest charakter, powiedział mi: potrzebuję kogoś, kto potrafi z filozofii zrobić użytek. Masz być w środę w Paryżu. Więc kiedy przyjechałem w środę w Paryżu, jeszcze nie bardzo wiedziałem też, o co chodzi, a pan mi wręczył misję tworzenia ruchu Follereau w Europie Środkowej. Masz pojechać do kardynała Glempa z tym i masz zaczynać. I tak się zaczęła moja przygoda, która wcale, jak się później okazała, nie była przypadkiem, a była wpisana jakby w ciąg wydarzeń, jakie nam się zdarzają w życiu, ale one nigdy nie są przypadkowe. W tej chwili poprawiam taki tekst pana Krzysztofa Ziemca, który troszkę popracował nad tym, co kiedykolwiek w życiu zrobiłem. Przeczytałem jego tekst i zobaczyłem, że nigdy nic się nie zdarzyło przypadkowo. Nasze spotkanie też. Pan Bóg wie, co z nami robić. Jak nas stworzył, to też wie, co z nami robić. Czasem trudno tylko zaufać. Otóż to tak zrekapituluję krótko. Jest rok 92, trzeci. Ja nie słyszałem nic o Raoulu Follereau. Dostaję misję tworzenia ruchu, jestem na pierwszym kongresie. No i oczywiście jesteśmy od razu na samym początku z panem André Sipon, który był synem duchowym Raoula Follereau, na audiencji u papieża Jana Pawła II, który pamiętał, kiwając palcem mówił: trzeba mówić o Follereau w Polsce, trzeba mówić ojcu Toisynie, trzeba mówić o misjach, trzeba mówić o misjach. I na koniec audiencji jeszcze raz przyszedł i podobne słowa zachęty do nas skierował, co pozwoliło nam przeprowadzić przez żelazną kurtynę myśl człowieka absolutnie niezwykłego, o którym nie słyszeliśmy, dlatego że w latach 30. napisał książkę Dwie twarze Antychrysta o Hitlerze i Stalinie. To jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, bo w tym samym czasie na kongresie tomistycznym w Pradze wychwalano III Rzeszę za przykładową aplikację nauki społecznej Kościoła. Jeszcze nikt się niczego nie spodziewał. To jest jedna z wizji proroczych, powiem o innych wizjach proroczych Raoula Follereau. Jak byśmy najkrócej mogli przedstawić tego człowieka? Zwykle mówię, że no, to był człowiek, Który pewnego dnia dowiedział się, że są trędowaci, którym nikt nie pomaga, są opuszczeni, jest kilkudziesięciu misjonarzy, którzy odważają, mają odwagę pójść pomagać trędowatym. Natomiast nasza cywilizacja poradziła sobie w ten sposób, że trędowatych się izoluje, krajom biednym pomaga się, trzeba zawieźć trochę drutu kolczastego, trzeba przeszkolić ludzi, jak organizować ich życie na przeklętych wyspach, na odludnych osadach, na pustyniach. I wtedy Follereau dowiedział się, że tych trędowatych może być koło 20 milionów. Ale nie powiedział, no dobrze, co ja zrobię, nawet jeżeli nas będzie dwóch albo trzech, to nic nie zrobimy.